治疗
Paladyn ma jedną wadę, jeśli chodzi o rotację skilli, bo musicie się rozkręcić, zanim zaczniecie zadawać faktycznie damage, taki jak należy. Bo musicie nabić te staki pod Judgment, a musicie nabić aż pięć staków, a że global cooldown jest bardzo długi, no to to chwilę trwa, no. Dobra, spróbujmy.
不要放松，前面的战斗更加艰难。
Cyk. Lecimy. Okej, czyli każde użycie jedynki pozwala mi użyć dodatkowy raz piątki, więc wtedy jest A O E całkiem spore. Asmongold przychodził gierkę na streamie. Ja myślę, Proxinus, że Asmongold to by mógł rysować w Paincie y, męskie przyrodzenia, a i tak by miał dziesięć tysięcy widzów, wiesz? Trochę inna liga, niestety. Chciałbym być w tej samej lidze, ale no nie ma podjazdu. <laughs> Więc to nie jest, wiesz, wyznacznik niestety. <laughs> A w Wuthering Waves, Waves yy, nie kuszą, że tak powiem, yy, panienki? Tam jest tak normalnie, czy, czy różnie to bywa?
血量危险，快使用回复道具。
Dobra. Ty, mam pierwszy damage, czyli całkiem nieźle jest tym paladynem również. W każdej gaczy są cycki. Okej, to nie było tematu w takim razie. Dobra. Jazda. Jazda, widzowie. Lecimy. Cyk.
快躲开！
Cyk. Cyk. Ja jednak będę starał się dwójkę i trójkę trzymać na cooldownie, a jedynkę tam dodatkowo ee, stakować.
快躲开！
Jak będę blisko nastakowania, to dopiero wtedy będę zużywał wszystko.
救队友！
Panienkę trzeba uratować. Ty, chyba zbiliśmy więcej życia, nie? I dopiero się stage zakończył. Może nawet czasowy jest stage i dałoby się w jednym stage'u zabić ją.
快开小蜘蛛！
Dobra. Teraz rozdepczemy. Widzę, że teraz boty się nie zestakowały, więc możemy się porozdzielać tutaj. Cyk. E! Co jest? Depnąłem przecie. Ale może te lagi.
快躲开！
快躲开！快躲开！
Dobra. I widzę, że piątki nie opłaca się rzucać, yy, jeśli nie ma co najmniej czterech przeciwników. Bo to bije po sześćdziesiąt około, yy, a lepiej wykorzystać po prostu te staki na, na, na jakiegoś innego skilla.
快躲开！快躲开！
Też potężny D P S. Jestem chyba lepszy? O nie, źle użyłem. Pod koniec można było więcej wyciągnąć, no niestety. Jest bardziej normalne bez szału, albo mnie już wszystko jedno. Doświadczony. Proxinus. <clears throat> No mi, mi przyznam szczerze, że trochę przeszkadza to przeseksualizowanie tych e, wszystkich panienek właśnie w tego typu gierkach, nie? E, dwadzieścia dziewięć procent damage'a widzowie teraz zrobiłem. Zaprośmy do znajomych, super się z nimi grało. Wszystkie mechaniki znali, świetnie healer leczył, jest wyśmienicie. Raid S-grade. cztery minutki zajął nam dungeon. Jeszcze zbieramy nagrodę. Proszę bardzo. E, shield. No i tak to wygląda. I teraz chyba stąd możemy wyjść. Tak? Tak. Siódmy poziom wbity.